Our Team Poznań, no pracujecie mocno, twardo, ale się opłaca chyba, bo wyniki są, właśnie wróciliście z jednej imprezy, z drugiej, zawsze z medalami, także młodzi, starsi, wszyscy punktują i no, zdobywają medale, mistrzostwa i tytuły.
No rzeczywiście, jesteśmy bardzo zadowoleni z przebiegu roku 2014. Liczymy na to, że dalej będzie przebywał w takiej atmosferze, z takimi wynikami. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że chłopacy spełniają swoje marzenia, bo sport to nie tylko ciężka praca, to też także marzenia, przyjaźnie i cieszymy się, że to wszystko idzie w parze.
Ten turniej kadetów, zapytam o to, bo jeden z zawodników debiutował, no Adrian potwierdził swoje jakby walory, więc jakby dwie rzeczy. Jeden ugruntował swoją pozycję, drugi wchodzi na ten rynek walk.
Dokładnie, bardzo mnie to cieszy, że pojawiają się następcy. Tak już dochowaliśmy się zawodników seniorów, Kamil, Tornado Szłapka, Bartek Przecinak, Kowalski, to są zawodnicy tytułowani i cieszymy się bardzo, że pojawiają się następcy. Adrian, który już jest na arenie Polski w roczniku kadeta znany i także Patryk, który zaczyna dopiero swoją przygodę, ale wszystkie predyspozycje, co najważniejsze charakteru, wskazują na to, że też jest doskonałym materiałem na zawodnika.
Kończy się pierwszy kwartał, tak to powiedzmy, ale to jakby dopiero się rozpędzacie na ten rok, czy jakby to były najważniejsze dla nich, dla tych kadetów imprezy?
To były jedne z ważniejszych imprez rzeczywiście. Liczymy na to, że jeszcze w tym roku pojeździmy na zawody sukcesami. To zależy od wielu czynników, między innymi od sponsorów, od formy chłopaków, od ich zdrowia, bo najważniejsze jest ich zdrowie. Chcemy, żeby się systematycznie rozwijali, nie chcemy ich poprzez zbyt częsty start w zawodach zniszczyć.
Tornado startuje w ważnej imprezie. Co to jest za impreza?
Jest to gala organizowana w Poznaniu Night of the Champions. Odbędą się tam walki w formule MMA, K-1 oraz boksie. Kamil jest tam jedną z głównych atrakcji wieczoru, jako jeden z najbardziej utytułowanych zawodników w Poznaniu na chwilę obecną, walczących w K-1. Liczymy na to, że da jak zawsze znakomite show.
Wczoraj wróciliśmy wraz z trenerem Łukaszem Smolińskim i kolegą Patrykiem Morzyńskim z Mistrzostw Polski Kadetów. Stoczyłem 4 walki, 4 zwycięskie walki. Pozwoliły mi stanąć na najwyższym stopniu podium.
Największy twój sukces w twojej karierze, krótkiej, ale już bardzo bogatej i no, obfitującej w sukcesy?
Myślę, że tak, że jest to jeden z najważniejszych sukcesów, które udało mi się osiągnąć. Oczywiście startowałem na Mistrzostwach Europy, na Mistrzostwach Polski, ale pierwsze miejsce w Mistrzostwach Polski to jest zawsze coś ogromnego.
4 walki? To trudny turniej, czy zwykle się tyle toczy w turnieju, żeby zdobyć Mistrzostwo Polski?
Akurat jestem w takiej wadze, gdzie zazwyczaj właśnie przyjeżdża około 16, 18, nawet do 20 zawodników, także 4 walki myślę, że to jest standard, ale jest to bardzo wyczerpujące.
Jest taka walka, którą toczą, czy toczy dwóch najlepszych zawodników tej kategorii, ty jeszcze ktoś, jest taka walka, o której się mówi, na którą się czeka?
Myślę, że właśnie to był finał tej walki. Stoczyłem go z moim kolegą z kadry narodowej, także oboje mieliśmy bardzo wysoki poziom. Znamy się z nim bardzo dobrze, także była to walka dwóch tak naprawdę przyjaciół. Z jednej strony było to bardzo fajne, że mogliśmy zetrzeć rękawice na macie, ale z drugiej strony wiadomo, coś w głowie się działo. A udowodniłem, że jestem lepszy, sędziowie uznali to jednogłośnie.
Wszystkie walki na punkty, czy były jakieś przed czasem?
Na punkty tak naprawdę wygrałem tylko finał i pierwszą walkę, ponieważ drugą i trzecią skończyłem przed czasem i to w pierwszej rundzie.
Co dalej, powiedz, jesteś, no wygrałeś ważny turniej, ważny pojedynek z zawodnikiem z kadry, czy coś cię jeszcze czeka ważnego w tym roku?
Myślę, że pojadę jeszcze na Mistrzostwa Polski w full kontakcie, jest to twardsza dyscyplina. Startowałbym wtedy w kategorii juniorów młodszych. Czekam też na odpowiedź trenera kadry narodowej kadetów, chociaż jeszcze wiele, wiele przed nami. Są Mistrzostwa Świata we Włoszech kadetów, lecz nie wiadomo, czy się załapię ze względu na datę urodzenia, ponieważ odbywają się one po moich urodzinach.
Kwartał się pierwszy kończy tutaj w naszym roku, a jak w twoim roku sportowym chyba bardzo, bardzo, bardzo udany.
Tak, byłem na zawodach Mistrzostwach Polski w full kontakcie, na których udało mi się zdobyć złoty medal po dwóch wygranych walkach. Później występowałem na gali Night of the Champion, gdzie również udało mi się wygrać przed własną publicznością, co mnie bardzo cieszy. No i teraz niedawno byliśmy na Mistrzostwach Polski w low kicku, gdzie dotarłem do ćwierćfinału, udało mi się wygrać, zdobyłem brązowy medal. Byłem wraz z Jakubem Sumem Smolińskim, który również dotarł do ćwierćfinału, bo po bardzo wyrównanej walce uległ jednak 2-1. Również był Jacek Rzepecki, startował, który również dotarł do ćwierćfinału i po bardzo naprawdę pięknej walce również pożegnał się z turniejem.
Czyli ty jesteś zadowolony, Tornado wieje nadal bardzo, bardzo mocno, tak? Cele zakładane zostały spełnione.
Tutaj w tym low kicku, myślę, na Mistrzostwach Polski w low kicku postawiłem sobie wysoko, wysoko poprzeczkę. Niestety poprzez kontuzję nie mogłem kontynuować turnieju.
Mistrzostwa Polski Kadetów to twój debiut w takiej poważnej imprezie, czy no, już mimo młodego wieku miałeś okazję startować wcześniej?
Nie, to jest debiut. Ja się bardzo cieszę, że medal zdobyłem, bo to jest wielkie wyróżnienie dla mnie.
Trudny turniej, też musiałeś kilka pojedynków stoczyć, czy było ich niewiele, jak to wyglądało?
Nie, ja stoczyłem jeden pojedynek z mistrzem aktualnym Polski kadetów młodszych w wadze 37 kg.
Trudna walka przed czasem na punkt, jak ona wyglądała?
Walkę przegrałem na punkty, ale walka była bardzo trudna. Po prostu muszę poćwiczyć jeszcze. Jeszcze za rok się odegram.
Czyli ważny turniej, bo nabrałeś doświadczenia, za dużo startów takich w turniejach, walk turniejowych nie miałeś.
Nie, nie miałem nigdy.
Doświadczenie z ringu, ale też takiej tej otoczki walki, wiesz, co trzeba poprawić, jak wygrywać takie pojedynki?
Tak, już wiem kilka rzeczy, które muszę poprawić. Trener mnie poprowadzi do zwycięstwa następnego.
No właśnie, planujesz następne zawody, turnieje. Zachęciło ci do takiej rywalizacji sportowej?
Oczywiście, to tak zachęca, że to jest taki narkotyk.
Powiedz, no, jesteś młodym zawodnikiem, pierwszy właściwie turniej tak naprawdę twój, od jak dawna trenujesz, żeby już móc wystartować?
Jeszcze raz mogę?
Od jak dawna trenujesz, żeby móc już startować w takich zawodach?
To tutaj już trenuję tak około 4 miesiące.
Najbliższy turniej, wiesz kiedy, gdzie, jak?
Miałem startować w Light Contaccie za tydzień, ale nie wystartuję niestety. No, na razie nie wiem, kiedy wystartuję.
Powiedz, zawsze to był kickbox, czy jakieś inne dyscypliny też wchodziły w grę? Czy jeszcze się decydujesz na jakieś inne, próbujesz, czy jakby właśnie ta dyscyplina jest najlepsza, najważniejsza, jedyna?
Zawsze był kickboxing, on zostanie i na zawsze.